Dzień dobry, Tadeusz Płużański. Jesteśmy na targach książki patriotycznej, prawicowej, bez cenzury. Bestie to jest moja pierwsza książka, która zrobiła sporo szumu. Do dzisiaj jest nielubiana przez wiadome środowiska, piętnowana, a tu można ją dostać. O zbrodniarzach komunistycznych historie niestety, które ciągną się aż do dziś, bo kolejne pokolenia ubeków rządzą Polską, a my musimy się z nimi zmagać. Helena Wolińska, Stefan Michnik, Anatol Fejgin to tylko niektóre postaci, które tu opisuję. No i nieprzypadkowo się znalazły na okładce, bo to takie rzeczywiście bestie komunistyczne o rodowodzie żydowskim zresztą. Także polecam serdecznie Bohaterowie i oprawcy. To jest moja książka o rotmistrzu Pileckim, też serdecznie polecam moje spojrzenie na postać rotmistrza i historyczne, i takie bardziej osobiste, ponieważ tato był bliskim współpracownikiem pana rotmistrza. Także wątki rodzinne też się tutaj znalazły, ale też współczesne. Kto dzisiaj niszczy Witolda Pileckiego i dlaczego w Polsce, w Europie i na świecie. Do dzisiaj rotmistrz jest groźną postacią, a dla nas powinno być to inspiracją, żeby właśnie go promować, żeby o nim opowiadać, a niech się boją. To jest książka jeszcze jedna, może szczególnie zareklamuję mojego syna Staszka, też historyka, Żołnierze Wyklęci. Na podstawie rozmów autora właśnie z ostatnimi żyjącymi wyklętymi, jak to naprawdę było funkcjonować w warunkach ekstremalnych w lesie po kilku latach często okupacji niemieckiej, potem po 1945 roku, jak sobie z tym radzili, jakie rozterki przeżywali, jakie były kontakty z rodziną, jak wyglądała na przykład, jak wyglądały kwestie posługi religijnej, więc serdecznie, serdecznie polecam Mróz, Głód i Wszy Stanisława. A takie czytadła bardziej może, to są słynne ucieczki Polaków, może od razu dwa tomy pokażemy, skąd Polacy uciekali, właściwie z każdego miejsca, z obozów niemieckich, z sowieckich łagrów, z PRL-u, samolotem, pociągiem, 300 mil do nieba, Państwo pamiętają, jak dwóch braci uciekało pod tirem, pod ciężarówką, podwieszeni. Krystyna Skarbek tu jest też opisana, jak ona uciekała też przed komunistycznymi siepaczami. Mnóstwo ciekawych historii, to jest też dobry prezent pod choinkę. Serdecznie Państwu polecam. To są niektóre z pozycji, które mam. Zapraszam na targi książki historycznej w Warszawie.